Hmm. Tak sobie czasami myślę o wybaczeniu, bo nie zapomniałam, jak trudno było mi wybaczyć. Czasami wydawało mi się, że na okruszku nadziei składam mój szept i sercem piszę prośbę o wybaczenie innym. Bo wiedziałam, że odwiązana od przeszłości z wybaczeniem będę wolna. Bardzo dużo rozmów teraz prowadzę z ludźmi. Mnóstwo osób dzwoni do mnie po przeczytaniu książki z jakimś problemem. Piękne jest to, że jedna rozmowa całkowicie potrafi odmienić bieg innej osoby. I że wystarczy zrobić tak niewiele, żeby innym pomóc. Pamiętam taką historię. Jedna z rozmów dotyczyła zdrady. Ta zdrada zawsze coś kończy. Rozpada się taka jedność. I nie da się już nigdy poskładać do kupy zdradzonego szczęścia. To też pamiętam. Niby nigdy już nie będzie takie samo. Niby żal pozostanie, ale jednak nie musi. To uczucie, kiedy ktoś zdradą wkłada ci nóż w serce, te wszystkie wspomnienia mogą wracać, ale mogą wrócić jak wyblakłe zdjęcie. Nie zareagujesz na nie. Będziesz tylko wiedzieć, że to się wydarzyło i będziesz móc opowiadać jak o dobrej lekcji. Dlatego trzeba wybaczyć. Bo jeżeli chcesz zostać przy tej osobie, to musisz jej wybaczyć. I jeżeli chcesz odejść, to musisz też jej wybaczyć. Bo wtedy będziesz mogła odejść na zawsze. Albo pozostać na zawsze. Tak sobie myślę, że każdy zasługuje na wybaczenie popełnionych błędów. Każdy z nas je popełnia.
Można wszystko zmienić. Można wszystko zapomnieć. Można wszystko powiedzieć, wykrzyczeć, wyznać. I można też wybaczyć. Najważniejsze jednak jest, żeby umieć wybaczyć sobie. Jak wybaczysz sobie wszystko to, co nazywasz błędami, jak wybaczysz sobie wszystko to, co nazywasz porażką, co nazywasz bólem, lękiem, wybaczysz sobie to, że się lękasz, wybaczysz sobie to, że się boisz, wybaczysz sobie to, że czegoś nie zrobiłaś albo że coś zrobiłeś. Wybaczysz sobie wykrzyczane słowa i te niewypowiedziane. Wtedy dopiero będziesz mógł wybaczyć innym. Wszystko to, co widzisz w sobie niedoskonałością, drażni cię na zewnątrz. Dlatego trzeba zacząć od siebie. Można wybaczyć wszystko. Można wybaczyć nawet to, że ktoś ciebie molestował albo molestował twoje dziecko. No, można wybaczyć to, że ktoś odszedł bez słów i pozostawił cię w pustej niewiadomej. Bo najważniejsze jest zająć się sobą. A żyć tak, żeby w sobie, w głębi serca zawsze mieć przyjaciela. Tym przyjacielem masz być sama dla siebie. Wtedy nigdy nie poczujesz pustki. Ta więź z sobą daje ci uczucie więzi ze wszystkimi na świecie. Dlatego tak ważne jest wybaczyć. Pokochać siebie w pełni, zaakceptować wszystko, co się wydarzyło i cieszyć się chwilą obecną. A kiedy wyglądasz przyszłości, to uśmiechasz się do niej, bo wiesz, że właśnie teraz to, co jest w twoim sercu, z podwojoną siłą objawi się w przyszłości. Dlatego jesteś taki uważny i dlatego warto wybaczać.
Kiedy minie jakiś czas, a ty będziesz wyglądać za owocami tego, co się stało i nie pozostaniesz uwięziona w bagnie utyskiwań, wtedy twoja przyszłość będzie świetlista, bo jej poszukałaś we wspomnieniach z przyszłości, bo skupiłaś się na tym, co dobre, bo przeniosłaś całą swoją energię życiową, całą swoją uwagę. Każda chwila obecna była poświęcona temu, co pięknego może przynieść to doświadczenie. Dlatego warto wybaczać. Kto tak naprawdę cierpi? Ten, który, któremu nie zostało odpuszczone, czy ten, który chodzi z bólem w sercu, z rozdarciem, gniewem, żalem, niemocą? Komu odbiera to siły życiodajne? Komu nie pozwala spać? Komu nie pozwala oddychać, cieszyć się chwilą? Kogo sprowadza do życia jak wegetacja? Komu czarne chmury zasłaniają okno na świat? Temu, który nosi w sobie żal, nie potrafi puścić, nie potrafi wybaczyć. Brak umiejętności wybaczania całkowicie zniekształca to, kim naprawdę jesteś i jak naprawdę ma wyglądać twoje życie. Zamknij teraz na chwilę oczy. Zaufaj mi. Zeskanuj teraz cały swój dzień i ten poprzedni i jeszcze. Zobacz, jak wyglądało do tej pory twoje życie. Uświadom sobie, co brak umiejętności wybaczania zabrał ci z tego życia, czego nie robisz. Co pozostawiasz w stanie zaniechania. Z czego rezygnujesz. I weź bardzo spokojny, głęboki wdech, a z wydechem puść to. Skoro widzisz, że nic ci to nie daje, a tylko ci zabiera, puść to. Albo tylko otwórz swe serce na to, że chcesz. I niech pojawi się nuta nadziei, że możesz. Cała reszta wszechświata resztę już za ciebie zrobi. Tylko uwierz i otwórz się na to.
Wszystko na tym wszechświecie pomoże ci, żebyś wybaczył. Każda sytuacja, rozmowa będzie krokiem do przodu. I weź kolejny spokojny, bardzo głęboki, spokojny wdech. Poczuj świeże powietrze i z wydechem wykreuj siebie w przyszłości. Osobę wolną, wolną, bo wybaczyła. Zobacz, co robisz, kim jesteś, gdzie jesteś. Wolna, wolny. Nikt i nic cię już nie ogranicza. Nagle czujesz, że pojawiają się siły witalne i wierzysz w to, że wszystko jest możliwe. Tak właśnie będzie wyglądać twoje życie. Tak właśnie wygląda. Dokonało się. A kiedy tylko zwątpisz, że jest to możliwe, wróć do tych słów. Niech na nowo wzbudzą twoją wiarę. Każde słowo wypowiedziałam z miłością. To działa. Dokonało się.